Siemandero, z tej strony Gołąbek. Niedziela, godzina 19, więc pora na podsumowanie 14 tygodnia Olimpiady Miedziowej. Aktualnie nadal dwa sorty, bo pobielanej jest na tyle mało, że nie będę dodawać w tym tygodniu. Może za tydzień. Bo jak wiedzą ci, którzy oglądali raport z bunkra, odzysk w tym tygodniu opierał się głównie na odzysku miedzi z przewodów. A wyniki przedstawiają się następująco. Miedź mix 522 gramy i miedź błyszcząca kilo 754. Razem 2 kg 270. Więc norma wyrobiona na samych praktycznie przewodach. Pozostaje tylko uzupełnić tabelę i sprawdzić, jaki jest pełny wynik 14 tygodni zmagań Olimpiady Miedziowej. A razem 28 i 230 gramów. Więc w 15 tygodniu 3 dychy w zasięgu noża, można powiedzieć. Na koniec jeszcze słówko do kolegi Waldka z WD Warsztat. Kolego, nie ma się poddawania. Ile uzbierasz do grudnia, tyle uzbierasz. Czy to będzie 20 kilo, czy 120. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Pozdrawiam wszystkich olimpijczyków. A tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.